Inicjatywy służące społecznej integracji osób niepełnosprawnych są nie tylko wyrazem dojrzałości społecznej, ale także elementem edukacji i kształtowania ludzkiej wrażliwości. dziewiętnastego maja dwa tysiące jedenastego roku w ramach obchodów Dnia Godności Osób Niepełnosprawnych spod gimnazjum wyruszył uroczysty pochód. Udział w pochodzie wzięły władze miasta z panem burmistrzem Leszkiem Michalakiem i przewodniczącym Rady Miejskiej Tadeuszem Pudlikiem na czele. Razem z niepełnosprawnymi maszerowali uczniowie szkoły podstawowej, gimnazjum, zespołu szkół, zespół Żarowianie i mieszkańcy Żarowa. Uczestnicy mieli przypięte kotyliony wykonane przez uczestników świetlicy Cztery Pory Roku. Na transparentach niesionych przez uczniów gimnazjum widniały hasła tolerancji i równości, mówiące o prawach ludzi niepełnosprawnych. Na miejscu wszystkich przywitał burmistrz Żarowa Leszek Michalak, kierując do zgromadzonych ciepłe słowa.
Szanowni Państwo, drodzy młodzi przyjaciele, bardzo się cieszę, że taki dzień jest organizowany już po raz kolejny. I bardzo ważnym jest to, że idąc razem ulicami miasta otwieramy, powodujemy, że otwierają się okna, otwieramy drzwi do naszych domów, otwieramy nasze serca. Cieszę się, że w tym dniu witamy gości, którzy do nas przybywają, gości z, z Mokrzeszowa, z warsztatów terapeutycznych. I to, że się tu gromadzimy, oznacza, że ważnym jest dla nas dostrzeżenie drugiego człowieka, ważnym jest dla nas dostrzeżenie partnera, przyjaciela, kolegi, również wśród, pośród osób niepełnosprawnych.
W pierwszej części imprezy wszyscy uczestnicy wznieśli swoje marzenia do nieba, zgodnie ze słowami poety: aby coś się zdarzyło, aby mogło się zdarzyć, trzeba marzyć.
Dlaczego uczestniczy Pan w Marszu Godności?
Ponieważ chcę pokazać razem ze wszystkimi ludźmi, że osoby niepełnosprawne są tak samo warte, że mogą się bawić, uczyć i przebywać z ludźmi, żeby nie było tak, że osoba niepełnosprawna jest czymś gorszym. To nieprawda. Osoby niepełnosprawne mają również prawa, jak i obowiązki się uczyć, być w życiu społecznym i udowadniać, że co dzień, że są kochane przez innych ludzi. To jest ciężka praca, ale naprawdę się opłaca i dlatego nie ma się co załamywać, tylko trzeba przechodzić nie, nieraz przez trudne drogi. Ja też sam przechodzę przez trudne drogi, ale udaje mi się przechodzić przez trudne drogi dzięki wsparciu ro- rodziców, przyjaciół, terapeutów i uczestników i za to im serdecznie dziękuję.
Warto pomagać takim ludziom, warto ich wspierać, Dawać im nadzieję na to, że tacy są tacy, takimi samymi ludźmi jak my, normalni, zdrowi ludzie.
A jak można godnie wspierać takich ludzi?
Pomagać im w codziennym życiu, wspierać ich psychicznie,
Kręcił się
traktować ich tak samo jak naszych przyjaciół, którzy są zdrowi.
W części artystycznej wystąpili uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej z Mokrzeszowa, śpiewające dzieci ze świetlicy Cztery Pory Roku, dzieci ze szkoły podstawowej w Żarowie oraz gimnazjum imienia Jana Pawła drugiego również w Żarowie.
When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. Czas dalej biegnie, a ja ciągle w miejscu tkwię, chcę z nim biec do ciebie. Choć nie czekasz, dobrze wiem, to moja wina. Wszystko mogło dłużej trwać, mogłam cię zatrzymać. Staję z prawdą twarzą w twarz.
Babcia, dziadek, mama, tata, siostry, bracia, pełna chata. Są problemy i kłopoty, nawet mali wiedzą o tym, ale gdy jesteśmy razem, łatwiej jest za każdym razem. Ale gdy jesteśmy razem, łatwiej jest za każdym razem.
Bez łez trzeba przeżyć tę noc, bez łez, jak to, jak to, jak to tak. Bez łez, nawet jeśli mnie widzi, niech choć trochę boli, nie będzie mi nic. Zamykam oczy i spuszczam głowę, gdy widzę ciebie przypadkiem. Gdy jestem w miejscach, gdzie byliśmy razem, przystaję i płaczę ukradkiem. Tak widziałam ją jesiennym wieczorem pod tym parasolem w niebieskiej sukience. Nie trzeba mi więcej.
Wystąpili także aktorzy Teatru Bezdomnego z bajką Tomasza Rawki o tym, jak dziwak pokonał smoka.
A krzyk ich echem niósł się od ściany, aż się obudził smok rozgniewany. Dziwak odkopnął złoty garnuszek, a w nim błysnął pyłku okruszek. Kiedy wracać postanowili, kiedy do wyjścia się odwrócili, to niedaleko, bo tylko o krok, stanął przed nimi niegrzeczny, zły smok.
Co jest główną ideą, przesłaniem dzisiejszego Marszu Godności?
Dzisiejszego Marszu Godności, w ogóle Marszów Godności, jakie organizujemy od sześciu lat, jest to, że po prostu jest masa niepełnosprawnych w gminie, w mieście, którzy są odsunięci od życia normalnego. Staram się ich wciągnąć do zespołu teatralnego, ale powiedzmy jest to jakiś tam tylko margines. Marzy mi się, żeby powstały takie warsztaty, jak są w Mokrzeszowie warsztaty terapii zajęciowej. Tych niepełnosprawnych jest około pięćdziesięciu osób w gminie, także jest dla kogo to zrobić. I poza tym musimy się nauczyć żyć razem z nimi, nie obok, tylko razem z nimi. Nie chodzi o jakieś sztuczne ułatwienia, podawanie ręki, tylko nauczyć się, że ten drugi też jest człowiekiem. Jest tak samo godny życia jak my i potrafi pokazać swoje uczucia, emocje i ma inne talenty, bo scenografię na przykład już kolejny raz nam pomagają zrobić do przedstawień i oni swoim wysiłkiem robią przepiękne, czy pomysł nawet tego smoka, którego dzisiaj żeśmy oglądali, oni sami zrobili i to jest bardzo ciepłe i, i dobre. I uważam, że jak najwięcej z Żarowa, tu mi zależy na tym, żeby wyciągnąć. Jest to trudne, bo jest kwestia transportu, też oni się boją tak zwanych normalnych ludzi. No.
A co my, ludzie zdrowi, możemy zrobić, aby spełnić marzenia ludzi niepełnosprawnych?
Przede wszystkim zlikwidować bariery, jakie są w nas. Często się ich boimy. Ja pamiętam, jak wziąłem dzieci z jasełkami do Wałbrzycha, do osób niepełnosprawnych na Wigilię i te dzieci z Żarowa bały się, jak my się z nimi opłatkiem podzielimy, bo te ich ruchy, wózki, no, przerażały ich. Po pół godzinie pobytu już normalnie się tymi opłatkami dzieliły i normalnie zaczęły traktować ich tak jak Szymka, powiedzmy w zespole, czy Jacka Paruszyńskiego. Wszyscy traktują jako członka zespołu, nie ma rozdzielania, każdy z nim rozmawia tak jak potrafi, nie? Wiadomo, że nie będzie to jakiś tam szczyt intelektualnej rozmowy, ale oni mają też swoje bardzo mądre przemyślenia.
Część artystyczną z kolei zakończyli śpiewem członkowie zespołu Żarowianie.